Witam Was bardzo serdecznie w tym vlogu. Jest to vlog prowadzony ze studia mojego, gdzie dzisiaj nagrywam od rana. Jest to studio nagrań. Nagrywam nowe szkolenie, właściwie już skończyłem w tej chwili. Nagrywałem od godziny 9 do 14 przez 5 godzin. Szkolenie z zakresu edycji wideo w programie iMovie. Bardzo fajna sprawa, bo to jest kolejne dla mnie doświadczenie, a mianowicie większość ujęć opieram na zrzutach, na nagraniach właściwie ekranu, co ciekawe, czyli nie mam tutaj tych wszystkich demonstracji, nie mam tyle sprzętu jak przy szkoleniach dronowych, które po pierwsze są mega niszowe, po drugie są mega wymagające, jeżeli chodzi o produkcję solo i w dodatku niewdzięczne, jeżeli chodzi o ich sprzedaż. Postanowiłem zrobić coś dla szerszego grona, czyli iMovie, który jest dostępny bezpłatnie dla wszystkich posiadaczy Maców, ale nie tylko MacBooków, bo też urządzeń mobilnych typu iPady czy iPhony. I zrobiłem szkolenie od A do Z dotyczące iMovie. Ja w tym programie już działam co najmniej z 5 lat, więc mam dosyć dużo doświadczeń. Wczoraj posiedziałem i zrobiłem sobie fajną taką agendę, postarałem się przynajmniej zrobić taką fajną agendę, tak zwany outline, czyli zarys tego szkolenia, spis treści. I wynotowałem też uwagi, czyli co chciałbym przekazać w danym punkcie. I w sumie nagrałem dzisiaj 18 rozdziałów, każdy zawiera przykład i naszym przedmiotem działania było właśnie stworzenie filmu dotyczącego, to był krótki dwuminutowy vlog. Pokazałem tutaj szereg środków wyrazu, czyli na przykład globus z mapą, pokazałem formę napisów, następnie formę rozpoczęcia danej produkcji, czyli obraz ogólny, później narrację autora, później przejścia, czyli efekt zmiany, wprowadzenie rolki B, czyli przebitek dronowych do ujęć vlogowych, później jakiś szczegół czy zachód słońca, dane wspomnienie, impresję, napis wprowadziłem, korektę kolorów, też ruch a la panorama lub też dwa ujęcia w jednym, czyli na przykład okno, obraz w obrazie lub też logo, obraz podzielony pionowo, obraz podzielony poziomo, zakończenie klipu, dodanie napisów, wyciszenie muzyki, dopasowanie muzyki, barwienie, korekta kolorów, balans bieli, jego korekta, automatyczne dopasowanie kolorów pomiędzy dwoma klipami i później renderowanie już, czy do 4K, czy do 1080 i forma zapisu. Pokazałem też pracę na wydarzeniach, bibliotekach i było tego dosyć dużo. Przygotowałem się cały dzień, nagrania trwają drugi dzień i trzeci dzień to będzie pewnie edycja, korekta, jeszcze dogrywki różnych takich rzeczy i materiałów, których mi tutaj brakuje. Bardzo się cieszę, niezwykle się cieszę, słuchajcie, z tego szkolenia, które robię, dlatego że postanowiłem sobie, że jesienią zrobię więcej rzeczy dla ludzi, którzy niekoniecznie latają dronami, tylko na przykład chcą tworzyć produkcje filmowe. I iMovie jest dużym krokiem, dlatego że poprzez przekazywanie własnych doświadczeń jest to też niesamowita sztuka. Ja się też tego cały czas uczę, uczyłem długo i uczę cały czas, ale też kształcimy siebie, czyli odkrywamy inne ciekawe aspekty danego przedmiotu, z którego wykładamy i tak dalej, i tak dalej. Także rozwój jest cały czas. Jest to mega fajne i duże wyzwanie. Każdy, kto kiedyś prowadził zajęcia albo uczył kogoś drugiego przez dłuższy czas, czyli kompleksowego procesu od A do Z, czyli od zera, nie wiem nic o iMovie, do procesu, do poziomu gościa, który jest w stanie już samodzielnie robić filmy i produkcję, powiedzmy z wakacji albo produkcję, nie wiem, z imprezy rodzinnej, jak najbardziej iMovie nam to umożliwia. Oczywiście to nie jest program mega zaawansowany, nie czarujmy się i nie oszukujmy, ale za to jest intuicyjny, jest prosty i szybki, a czas w dzisiejszych czasach, w teraźniejszości dzisiejszej jest niezwykle cenny i właśnie dlatego na pierwszy ogień poszedł iMovie. Długo też pracowałem nad DaVinci Resolve, ale muszę powiedzieć, że po ostatniej edycji vlogu, gdzie zawziąłem się i edytowałem chyba przez 4 godziny, muszę powiedzieć, że jest parę rzeczy, które DaVinci mi nie odpowiadają. Mianowicie nie odpowiadają mi funkcjonalność samego cięcia. Nie za bardzo jest dobra, dlatego że powstają nam tak zwane gapy, przestrzenie, które za każdym razem trzeba uzupełniać. Druga rzecz, wstawianie klipów, dzielenie klipów. Samo przycięcie przez skróty klawiaturowe nie jesteśmy w stanie osiągnąć. W iMovie najeżdżam na głowicą i bardzo dobrze mi się szybko tnie i pięknie wchodzą mi klipy. Oczywiście DaVinci jest fantastyczny, bo ma dużo efektów specjalnych, które jesteśmy w stanie zrobić, typu, nie wiem, efekt glitch, czy zatrzymanie, zamrożenie kadru, szereg różnych animacji fantastycznych i Fusion można zrobić naprawdę dużo kapitalnych efektów, czego nie zrobimy w iMovie, ale możemy równie dobrze też zrobić tak, że to cięcie, tak zwany rough cutting, czyli to pierwsze cięcie zrobić w iMovie i później przenieść cały obraz, przerenderować w 4K i przenieść do DaVinciego. Dlaczego nie? I tam też nawet przebarwić. Zależy od potrzeb i zależy od tego, jakie mamy też ramy czasowe, budżet na przedsięwzięcie i tak dalej, i tak dalej, jakie cele chcemy osiągnąć. Na dzisiaj moim celem było przedstawienie iMovie. Ja się bardzo cieszę. Jutro wchodzimy znowu z poranną kawą na żywo rano. Także codziennie się dużo dzieje.
I moje jesienne produkcje będą głównie skupiały się w produkcjach dla powszechnego bardziej widza niż w produkcjach specjalistycznych czy mega niszowych, gdzie praktycznie robię niszę w niszy, prawda? Zatem no, myślę, że to do przodu na pewno gra. Oczywiście na bieżąco realizuję też projekty YouTube'owe. Już mam dwa nowe filmy przygotowane, ale chcę je trochę rozbić w czasie, jeżeli chodzi o premiery, żeby nie edytować, nie publikować tych filmów jesienią codziennie czy co drugi dzień, ale tak 2-3 razy w tygodniu to wszystko. Może 2 razy w tygodniu wystarczy, jeden live i jeden główny epizod. Na tym będę się skupiał w następnych dniach. Pokażę Wam teraz klip, jaki wyszedł i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym epizodzie. Cześć!